Pytanie, czy wolność słowa w Hongkongu już całkiem umarła, czy jeszcze dycha, pada od dobrych kilku lat, co najmniej od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy tamtejsze władze stłumiły masowe, największe w historii prodemokratyczne i antyrządowe protesty. Ale w poniedziałek kolejny argument za tymi, którzy mówią, że chyba już dużo tej wolności słowa życia nie zostało, dlatego że w poniedziałek hongkoński sąd wydał wyrok skazujący dla założyciela prodemokratycznego dziennika Apple Daily, Jimmy'ego Laia. Jimmy Lai to jest znany krytyk władz w Pekinie, biznesmen, założyciel rzeczonej prodemokratycznej gazety. On ma dzisiaj siedemdziesiąt osiem lat, no i sąd stwierdził, że on dążył do destabilizacji władzy Komunistycznej Partii Chin w Hongkongu. Uznano go za kierowanie spiskiem w zmowie z zagranicznymi siłami oraz publikację materiałów o charakterze wywrotowym.